Darth Nihilus był jednym z najpotężniejszych i najbardziej przerażających Sithów w historii. Przeżył katastrofę mocy zwaną katastrofą na Malachor Piąty, która dosłownie wypaliła mu duszę. Zniszczył swoje ciało, stał się duchem głodu mocy, czystym pragnieniem. Potrafił wysysać życie i moc z całych planet nie przez broń, lecz samą swoją obecnością. Jego głód rósł bez końca. Był bardziej siłą natury niż człowiekiem. Nosząc czarną zbroję i maskę, mówił tylko w niezrozumiałym języku mocy. Tylko jego uczennica Visas Marr mogła go zrozumieć. Był członkiem triumviratu Sithów, razem z Darth Trają i Darth Sionem. Został pokonany przez Jedi Exile Meetra Surik. Ale nie bez walki, zginął, bo jego głód był tak wielki, że pożarłby samego siebie.